I co, udało się?
Aha.
Słuchaj, gabinet jest jak bunkier, ale reszta biura to akwarium. Idealnie pasuje.
Duża przestrzeń. Będzie sporo echa.
E, przy tym cacku to nie ma znaczenia. Patrz. Laser. osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Obrabowałeś jakiś bank?
Nie, uczciwie zarobiłem. Przez pół roku nagrywałem polityków w knajpach. Słuchaj, dźwięk to drgania powietrza, które przenoszą się na szyby, więc one też drgają, nie? Laser te drgania szczytuje, rozumiesz? I przerabia z powrotem na dźwięk. A dla nas najważniejsze, żeby wylazł z tego swojego betonowego bunkra. Mikrofon jest aktywowany wibracją i sprzężony z nagrywarką. Kodowane pliki będę ci wysyłał na maila, ok? Puść to.
Zgłodniałem, przejdźmy się. Wiedziałem, że chuj po coś tu przylazł.
To chiński badziew za dychę. Ma kiepski zasięg. Pewnie siedzi gdzieś tu blisko w jakimś furgonie.
Tylko poszukajcie. A, póki co w gabinecie gadamy tylko to, co chcemy, żeby słyszeli.
Dobrze, szefie.
Mamy chuja. Mamy chuja?